Witaj, drogi słuchaczu. Stwór, o którym dziś ci opowiem, zwany jest warginem. Jeśli masz zamiar przygarnąć kotka, to akurat z tego filmu dowiesz się, od jakiego futrzaka powinieneś trzymać się z daleka. A jeżeli już posiadasz kota i nagle dziwnym trafem wszystko zaczęło ci się dobrze układać, masz pieniądze, rodzinę i jesteś szczęśliwy, to tak naprawdę masz nie lada problem, ale nie martw się, pomogę ci. Najpierw przyjrzyjmy się twojej sytuacji, aby ocenić, czy rzeczywiście mieszkasz pod jednym dachem z warginem. Nie wyrzucaj jeszcze swojego whiskasożercy z domu, bo może okazać się niewinny. Opiszę ci wargina, a ty spójrz na swojego kota i oceń, czy wygląda tak samo. Wargin był przerośniętym czarnym jak smoła kotem, którego oczy płonęły żywym ogniem. Z czego słynął? Przygarnięty wpierw pomagał swojemu właścicielowi w osiągnięciu szczęścia i bogactwa. Kiedy zdobył już zaufanie gospodarza, pokazywał swoje prawdziwe oblicze. Sprawiał, że człowiek tracił cały swój majątek i popadał w konflikt z najbliższymi. Nieszczęśnik za sprawą tego kota stawał się skąpy i podejrzliwy. Kiedy wargin zauważył, że gospodarz zrujnował całe swoje dotychczasowe życie, uśmiercał go. No w jaki sposób? Kłami? Pazurami? Otóż nie. Wargin był mistrzem magii. Tworzył w głowie swojej ofiary różnego rodzaju insekty, które żądliły go od środka, doprowadzając do bolesnej śmierci. No dobrze, ale co ja mam zrobić, kiedy oceniłem, że mój kot jest warginem? Jest taki, jak opisałeś, a ja zdążyłem już pokłócić się z całą moją rodziną. Straciłem też majątek. Co mam robić? No cóż, musisz zgłosić się do kogoś, kto włada magią. Tylko tak pozbędziesz się tego problemu. Policja ci tu nie pomoże. Chyba że jakiś funkcjonariusz dorabia sobie na boku jako magik. Jeśli, drogi słuchaczu, właśnie usiłujesz pozbyć się wargina ze swojego domu, koniecznie daj znać w komentarzu, jak ci poszło. Do następnego, cześć!